A, ale ja jako trener mam odpowiadać w ten sposób?
Potem powiedziała, ale wie pani, że tak nie jest.
No ja się nie skupię, jak to będzie lecieć.
No, chyba to jest cicho.
No ale ja to słyszę, ja ciągle o tym myślę.
Wyłącz.
Dobrze, przechodząc do drugiego pytania, po raz trzeci.
No.
No, chyba, ale to jest w ogóle takie, wiecie, takie fancy, nie?
Jakby nie. A ktoś mi zada te pytania?
Nie.
Ze współpracą w zespole, współpracą z innymi ludźmi oraz jeśli chodzi...
Kto dzwoni?
Dobrze.
Tata. Cisza na planie, ja zawsze chciałem to powiedzieć.
No już.
A, nagrywamy?
No ale to nie.
Nie wiem, wiesz co, bo wywiad nagrywamy.
Cisza na planie.
Dobrze, pomijając nasze całe kwestie jedzeniowe, które przed chwilą sobie przytoczyliśmy, możemy przejść teraz do całej całokształtu naszego wywiadu.
Tak, ja chciałbym jeszcze dodać, że dzisiaj na nasz... Tak, wracają, przepraszam. Życie pracownika administracji biurowej jest bardzo ciężkie.
Mariusz, mów ciszej!
Ja? A ekran się zgasił, poczekaj.
Zacznijmy.
I się okazało, że po prostu źle cyferki przepisałem.
Niesamowite.
Kochani, 5 minut ciszy, bo nagrywamy film, nie?
Mamy 2 minuty, bo to się pogasi za 5 minut.
Nie, ale to włącz ryby, to się nie będzie wygaszać.
Włącz rybę, serio.
Nie.
Tak.
Włącz rybę.
Włącz tą rybkę!
No włącz.
Fundacji kompetencje przyszłości rozwijam dzięki współpracy z moim zespołem przy użyciu narzędzi z AI. A więcej? To co mam powiedzieć?
Jeżeli już mówimy.
Chciałbym ci przypomnieć, że wczoraj miałem WOS w szkole, a wczoraj organizowałem tę konferencję. Co jadłeś na śniadanie?
What's up?